Cześć, witamy Was ponownie z kanału Full Stove. Mamy 6 czerwiec, sobota, piękna, idealna pogoda na uprawianie kolarstwa. My jesteśmy w rejonie Zakopanego. Tam mamy Palenicę Kościeliską. Jak widzicie, piękny widok na Tatry, Giewont, Czerwone Wierchy, tam Dolina Kościeliska. Większość moich kolegów w tym momencie jest gdzieś pewnie w bike parkach, natomiast ja skuszony kilkoma zapisami moich innych kolegów ze Stravy, z tego miejsca, postanowiłem przyjechać tutaj i sprawdzić tutejsze podhalańskie single. Dzisiaj postanowiłem zabrać elektrycznego Geniusa model 910, ten sam, który ma Brandon i Remy. I tutaj podziękowania dla polskiego dystrybutora Scott za możliwość posiadania tego roweru. Objechaliśmy już linię na Butorowym 3. Są one trochę zapuszczone, da się tam pojeździć, ale jest kilka zwalonych drzew, które no, wytrącają z płynności przejazdu. Natomiast jak widzicie, tam wlot do lasu, stamtąd zaczynają się trzy linie: mietła, ciepły i długi. No mietłę nagramy i pokażę Wam, co się tam dzieje. Na tych liniach były dwukrotnie zawody rozgrywane z serii Joyride. No to rozpoczynamy przejazd mietłą. Początkowa część dosyć płaska, kilka zasysaczy. Trzeba też pokazać lekko łydkę. Tu trochę się wspomożemy z prądem. Jest trochę warunku przejściowego. Założyliśmy z przodu Shortiego i Asegaja z tyłu. Wjeżdżamy z pierwszej części. Tutaj mała dokrętka, podczyszczenie kamery. Wjeżdżamy w drugą część. Lekki przeskok. No i tu już zaczyna się stromiej. Ciutkę większa prędkość. Kolejny przeskok. I dojeżdżamy do drugiego elementu. W sumie to trzeci element. No i tutaj zaczyna się to, co tygrysy lubią najbardziej. Trochę pompowania, trochę będzie przeskoków. Jeden z nich. Uważajcie, bo tutaj trochę też jest wąskawo. Można zahaczyć kierownicą.
Wjeżdżamy na lekką polankę. Pierwsza hopka. Tutaj będzie małe zaskoczenie. Ci co? Kolejna hopka. Podbudowany profil. Uwaga. Sekcja podwójnych hopek. Kolejny profil. Ci, co byli tutaj na zawodach kilka lat temu, to lekko się zdziwią, bo tych elementów tutaj po prostu nie było. Uwaga! O! <laughs> Ale urwałem, to było dobre! Las korzonkiem. Przejazd przez kawałek lasku. Kolejna polana. Uwaga, kolejna hopeczka. Tutaj mała ścinka. Wpadamy do ostatniej sekcji. O, tu jest korzeniaście. Ostatni zakręt i jesteśmy przy strumyku. To rozpoczynamy ciepłego. Początek tej linii jest taki sam jak początek linii długiej. Ciepły skręca tutaj w lewo, długi szedł tam, ale cały ten płaski fragment jest zawalony drzewami. Dopiero gdzieś tam dalej trzeba się wbijać. Tam też jest ścinka. Chłopaki tam poprowadzili jakieś linie zastępcze. Natomiast finalnie ścianka, <clears throat> ta stroma część na samym końcu jest zawalona całkowicie, nieprzejezdna. My lecimy tutaj w lewo na ciepłego. Całej linii Wam nie będę pokazywał, tylko najbardziej kąśliwe fragmenty z niej. Za chwilę będziemy mieć całkowicie nowy, kąśliwy fragment. Kładeczka z hopeczką. Trochę wąskawa. <clears throat> Mogłaby być ciutkę szersza, ale da się polecieć. Sekcja tylko zakrętów. Hopa. Jest. Już. No, trzeba kilka razy to przejechać, żeby w miarę dobrze przeczytać. Tutaj mamy mały przeskok. No i zaczyna się sekcja dla tych, co lubią trochę stromsze fragmenty. Mosteczek i wyjazd.
Hopa! Tutaj będzie taki dość fajny fragment. Kilka trawersów, kilka hopeczek. Taki pomieszany troszkę polanki. Z lewej troszkę wyeksponowanej przepaści. Boróweczki. Teraz będą dwie takie hopeczki. Jedna mniejsza, a druga większa. I jeszcze na jakaś multka na zakończenie. I dojeżdżamy do ostatniej, dosyć nowej sekcji. Tego nie było na zawodach. Hop. Zakręt raz, zakręt dwa, zakręt trzy, zakręt cztery i pięć. Dalej trzeba przez te chaszcze przeprowadzić rower. Na zakończenie tego treningu, a jeździliśmy ponad 5 godzin, należy się jakaś regeneracja. Nie mamy jak Nino wanny z lodem, ale wejście do tego potoku <laughs> też dla mnie jest wyzwaniem. Nie ukrywam, że <laughs> już mi wszystko się pochowało. Słuchajcie, trzymajcie za mnie kciuki, pozdrawiam was serdecznie i zapraszam na kolejne vlogi na naszym kanale Full Stove. Trzymajcie się ciepło, peace out. A, jeszcze zapomniałbym, taka anegdotka, jak widzicie, wygrzebałem dzisiaj z szafy dość wiekowego jerseya Halos MTB, bocheńska grupa, z której narodził się Scott Bartbassgroup. Tutaj chłopaków pozdrawiam ciepło. Rajza, Maciuś, Piotruś, Sławek, Fester. <laughs> Trzymajcie się ciepło. <laughs>